Siemanko widzowie, z tej strony Pyklon i witam was w piątym filmie na moim kanale. I w tym odcinku będziemy sobie, w sensie ja będę reagował na piosenkę Wojana nową Pij wojanka do białego ranka. Lecimy!
Mm, ale bym się napił wojanka.
Ja też. I Pij wojanka
Do białego ranka,
pij wojanka do białego
ranka, pij wojanka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka,
Pój- nalej mi wojanka,
nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka,
To było w trailerze tej piosenki. W trailerze.
Nalej, potem nalej drugi raz nam.
Potem drugi Pij wojanka do białego ranka, pij wojanka do białego ranka, pij wojanka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie bije. Wojanka do białego ranka, pij wojanka do białego ranka, pij wojanka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie bije.
Lato bez wojanków to nie lato.
Lato.
Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo. Brr, brr, patapim, wojanka tu pi. Albo jesteś Sigma, albo, ni.
Albo nic.
Albo ni.
Chyba nic. Janka do białego ranka. O, kelner przyniósł Wojanowi wojanka.
Wojanka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę Brr, brr, patapim, wojanka tu pi.
Wioskę nie bije. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni.
Brr, brr, patapim, wojanka tu pi. Albo jesteś Sigma, albo ni.
Albo ni. Ej, spoko widzowie. Jeżeli się wam podoba piosenka Wojana, y, możecie zostawić polubienie y, i zasubskrybować jego kanał. Ale też zasubskrybujcie mój kanał, bo mnie to bardzo motywuje.